Witam Was serdecznie w nowym filmie i to jest film trochę inny niż zwykle, dlatego że wpadłam na bardzo szalony pomysł nagrywania vlogów, relacji z różnych dni i w życiu sama bym siebie o to nie podejrzewała, jednak bardzo chciałabym więcej nagrywać, więcej montować, więcej uczyć się łapać piękne kadry i stwierdziłam, że w sumie jest to idealny pomysł. Czasami będą to jakieś wyjazdy, konkretne wydarzenia, a czasami po prostu codzienność, w której chciałabym wyszukiwać to, co najciekawsze i najpiękniejsze i Wam tutaj to pokazywać. I tak pokazuję urywki moich dni na Insta Stories, a stwierdziłam, że to przecież film uwielbiam najbardziej i dlaczego miałabym tego nie robić tutaj. Jeszcze nie wiem, z jaką częstotliwością takie vlogi będą się pojawiać, bo zupełnie nie wiem, czy to moja bajka, ale na ten moment jestem pewna, że chciałabym spróbować i dzisiaj właśnie pokażę Wam pierwszy z takich filmów. To, nad czym mi zależy, to to, aby te filmy zawsze miały jakiś sens. Nawet kiedy będą one ukazywały jakąś moją codzienność, to chciałabym, abyście mogli coś z tego czerpać, jakieś inspiracje, żebyście mogli zapisać tytuł dobrej książki, muzyki, żebyście mogli zobaczyć piękne miejsca, przeżyć ze mną coś wartościowego. Nie chciałabym, aby to były filmy o niczym. I stworzyłam dla Was już pierwszy taki vlog, jednak jeszcze to nie do końca mój świat, vlogowanie, dlatego nie udało mi się bezpośrednio mówić do kamery podczas tego nagrywania, więc opowiem Wam o tym, co się działo tutaj, z tego miejsca i pokażę Wam obrazki z tego wyjazdu. A w dzisiejszym filmie chciałabym pokazać Wam mój wyjazd do Krakowa. Czuję się dość dziwnie, bo siedzę taka nieogarnięta. Wpadłam na ten pomysł, montując ten film, żeby opowiedzieć Wam o tym z tego miejsca, ale chciałabym naprawdę nauczyć się nagrywać spontanicznie, więc po prostu bez tego wielkiego szykowania usiadłam i opowiem Wam pokrótce o tym, co się tam działo. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kilka miesięcy temu w ramach współpracy z jedną z marek wyjechałam do Krakowa, aby nagrać film o podopiecznych Fundacji Anny Dymnej Mimo Wszystko. I dla mnie to było niezapomniane doświadczenie. Ja bardzo zżyłam się z podopiecznymi tej fundacji i kilka tygodni temu osoby właśnie stamtąd zaprosiły mnie na festiwal Twórczości teatralno-muzycznej osób niepełnosprawnych intelektualnie, który odbywa się w Teatrze Słowackiego w Krakowie. Więc ja bez zastanowienia postanowiłam pojechać do Krakowa, ponieważ wiedziałam, że dla podopiecznych tej fundacji jest to ogromne wydarzenie i chciałam być w jakiś sposób tego częścią. Do Krakowa wyjechałam z Martą, to jest moja przyjaciółka. Czekało nas bardzo wczesne przebudzenie, bo już o 4:00. Miejsce, w którym odbywało się to wydarzenie, robiło naprawdę ogromne wrażenie. To wszystko było takie monumentalne i piękne. Wraz z Martą zajrzałyśmy za kulisy, gdzie podopieczni fundacji przygotowywali się do swojego występu. Później obejrzałyśmy ich dla mnie bardzo wzruszający spektakl i pokazy też innych grup. Członkowie fundacji dali mi i Marcie przepiękne prezenty. To była cudowna niespodzianka i są to kolejne pamiątki po tych niesamowitych doświadczeniach. Ja byłam bardzo zaskoczona, jest to naprawdę urocze i po prostu nie mam słów, jak bardzo ludzie związani z tą fundacją mnie wzruszają i poruszają i jak bardzo założycielka fundacji, czyli Anna Dymna, jest dla mnie osobą inspirującą. Ja mam z Krakowem bardzo skomplikowaną relację, dlatego postanowiłam zostać w mieście jeszcze dzień dłużej, aby przekonać się, czy jakoś się w nim zakocham, czy wręcz przeciwnie. Ten dzień był piękny, ale też bardzo długi i męczący, więc szybko położyłyśmy się spać. A następny dzień zaczęłam wcześnie od pysznej, świeżo zmielonej kawy i lektury książki, którą dostałam od Marty. Nazywa się Pestki i jest autorstwa Anny Ciarkowskiej. Niedawno miała swoją premierę. Są to takie codzienne opowieści Dziewczyny, która od najmłodszych lat jest wkładana w różne ciasne ramy przez wszystkich otaczających ją ludzi. I to jest lektura bardzo mi bliska, momentami aż za bliska, ale bardzo Wam ją polecam. I dodam Wam tutaj kilka jej fragmentów, żebyście mogli przekonać się, czy jest to coś dla Was. Po chwili z książką wybrałyśmy się na późne śniadanie. Były to pierogi, bo ja w wieku 25 lat stwierdziłam, że jednak lubię pierogi i jadłyśmy je przez cały wyjazd w Krakowie. Później wybrałyśmy się na podbój krakowskich vintage shopów. Okazało się, że jest ich tam naprawdę bardzo dużo. W Krakowie zdecydowanie najbardziej zachwyca mnie Kazimierz i udałyśmy się właśnie tam na targ staroci, gdzie zrobiłyśmy małe zakupy. Była tam masa starych, pięknie wydanych książek i gazet z dawnych lat. Spędziłyśmy tam przy jednym stoisku chyba godzinę albo dłużej. Pan już się z nas śmiał, ale naprawdę byłyśmy tym zachwycone. Na koniec wypiłam jeszcze jedną nieprzyzwoicie mocną kawę we wspaniałej kawiarni, którą też bardzo Wam polecam. I jak będziecie w Krakowie, to naprawdę musicie się do niej wybrać, bo nastroju nie da się wyrazić słowami, ani nawet tymi obrazkami, które dla Was przygotowałam. To były 2 dni pełne pięknych miejsc i pięknych chwil. Mam nadzieję, że to podpisywanie miejsc jakoś ułatwi Wam docieranie do nich, jeżeli kiedyś będziecie chcieli z tego skorzystać. I ja naprawdę coraz bardziej zakochuję się w Krakowie, chociaż moje serce na zawsze zostanie w Warszawie, to jest to miasto, które chciałabym zdecydowanie częściej odwiedzać. Dajcie proszę znać, czy ten vlog Wam się podobał. Jest to dla mnie ogromnie ważne, ponieważ tak jak mówiłam, chciałabym nagrywać je teraz często.
I nawet jeżeli będą one z reguły dotyczyć bardziej przyziemnych, codziennych rzeczy, a nie tylko wyjazdów, to chciałabym, abyście mogli czerpać z tej codzienności to, co najlepsze. Nie wiem, czy już tego nie mówiłam, ale staram się nagrywać spontanicznie, bez przygotowanych tekstów, dlatego może mówię jakieś głupoty albo powtarzam kilka razy to samo. Nieważne. Po prostu napiszcie mi, czy ten film Wam się podobał. Następnym razem bardzo postaram się mówić już bezpośrednio do kamery podczas tego, co nagrywam, ale pierwsze koty za płoty i cieszę się, że udało mi się to dla Was nagrać. I dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia wkrótce, pewnie w kolejnym vlogu.